Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dawno nie było vloga z nowościami, więc pora sobie podsumować to, co działo się w ostatnich tygodniach, jeśli chodzi o nadchodzące legowe tematy. Zanim przejdziemy do newsów jako takich, myślę, że bardzo ważną informacją jest to, że dzisiaj, no bo nagrywam to w niedzielę, zakończyła się aukcja, na której można było wylicytować na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy kawę z Brodatym Geekiem, nagrywanie vloga i pudło prezentów. Nie wiedziałem, do jakiej kwoty może dojść, ale zatrzymało się aż na 416 zł. Wpłata od razu po zakończeniu aukcji powędrowała na konto WOŚP, bo jakby to nie przechodzi przez ręce tego, kto wystawia, tylko od razu to idzie na WOŚP. No więc super, fajnie, że udało się taką kwotą zasilić fundację, no i że kurczę, spotkam się z dwójką fanów, bo to ich mama wylicytowała tę aukcję. Widzieliśmy się już w Historylandzie, teraz będzie kolejne spotkanie, nagramy vloga, będzie super. Jeszcze też tak poza innymi newsami, w piątek po południu, ale przygotowywałem się do urodzin, więc nie było czasu, żeby nagrywać filmik. W piątek dotarła do mnie nowa gazetka LEGO Star Wars, to już jest po przejęciu tej serii przez Blue Ocean, więc jakby portfolio tytułów magazynów legowych się powiększa. W przypadku Blue Ocean mieliśmy tam trzy dodatki, cena 12,99, więc w sumie niedrogo jak na tytuł na licencji. Mieliśmy tak limitkę z C-3PO i R2-D2, mieliśmy paczkę kart Star Wars i mieliśmy Snow Speedera zrobionego z 28 klocków. Dobra, zerknijmy sobie od razu tej saszetki, zobaczymy, jakie karty się trafiły, może jakaś ultra rzadka, czy nie. Mamy tutaj Mega Anakina Skywalkera, więc to nie jest jakaś taka super ultra rzadka. Tutaj jest Pao, podły szturmowiec, tutaj mamy pomoc drogową dla Jedi i imperialny holownik, który się w openingu pojawiał kilkukrotnie, więc w sumie bez efektu wow. No ale mamy tutaj też zapowiedź nowego numeru Ninjago z figurką Jaya. 28 stycznia on trafi do sprzedaży. I zobaczmy, co w kolejnym numerze Star Warsów. TIE Striker, więc jakby dalej zostajemy przy tych miniaturowych modelach. 28 klocków, tak samo jak ten Snowspeeder. No dobra, ale przejdźmy już teraz do newsów, bo przecież po to tutaj jesteśmy, żeby sobie je omówić. Pierwsza istotna rzecz, pojawiła się zapowiedź zestawu z filmu Black Widow, który będzie kolejnym filmem oczywiście z MCU. No i mamy tutaj jakby kontynuację tej serii, gdzie te nie największe filmy Marvela dostają po prostu pojedyncze zestawy. Na przykład mieliśmy choćby w ubiegłym roku taki zestaw z Kapitan Marvel, swoją drogą całkiem udany, bardzo ciekawe minifigurki. Tutaj mamy trzy minifigi i mamy taki śmigłowiec, on mi się kojarzy z takimi transporterami wojskowymi.
Cena 30 dolarów bez centa, 271 elementów. No i mamy trzy figurki, o których mówiłem wcześniej. Czarna Wdowa, Jelena Belowa i Taskmaster. Więc jakby to wszystko. I w obrębie jeszcze tego zestawu jest jeden motocykl i jeden jakiś taki mini kładzik, czy co to tam jest. Może się podobać, ale z drugiej strony, gdyby ten pojazd, czy też to latadło było w kolorze pomarańczowym, to mogłoby występować w serii Lego City, na przykład takiej arktycznej, no bo mamy tutaj takie charakterystyczne elementy odlewów. Pojawiła się też zapowiedź nowego Brickheada okolicznościowego i to jest baranek z okazji Wielkanocy z jakimiś takimi pisankami z tyłu, jakiś kwiatuszek jeszcze obok niego stoi, więc został taki akcesoria. Całkiem on pociesznie wygląda, myślę, że zabudowanie go groszkami i okrągłymi tajlami jest spoko. Dodatkowo ogon kici rożek jako taki niesforny loczek opadający na czoło powoduje, że wygląda to naprawdę uroczo. Cena oczywiście standardowo 10 dolców bez centa i 1 lutego ma zadebiutować. Następnie mamy też wielkanocny zestaw, który bardzo mi się podoba, no bo mieliśmy kiedyś takiego króliczka po prostu w domku, a tutaj, kurczę, jest bardzo małe, urocze opakowanie, ale w środku znajdziemy aż 57 elementów. Mamy panią przebraną za królika. Dodatkowo jest tam skuter, który jest takim skuterem jajcarskim, dlatego że ta pani rozwozi chyba jajka. Jajka są powbijane na jakieś takie elementy, które je trzymają. Z przodu zamiast światła mamy jajko sadzone. No i myślę, że co jest najciekawsze w tym zestawie, to miniaturowy kurnik z kurką. Nie, że ze skórką, tylko z kurką. Taką kurą po prostu. No i jest kurniczek i z niego wychodzi kura. I to jest fajne i naprawdę super sprawa, że udało się całkiem sporo elementów wcisnąć do takiego małego pudełka, bo najczęściej to była albo jedna minifigurka, albo minifigurka i garść dodatków. Tutaj rzeczywiście ta garść jest całkiem spora. Oczywiście też w ostatnich dniach pojawiła się informacja, że już będzie wiadomo, jak wygląda ta współpraca LEGO i Manchester United. Pojawi się ogromny, liczący prawie 4000 elementów stadion Old Trafford. No a w tym momencie, jeśli zamawiacie na Lego Shopie ten zestaw, możecie dostać trójkę z United, czyli oczywiście Besta, Lowa i Sir Bobby'ego Charltona. To jest taki zestaw bardzo, bym powiedział, ściśle limitowany. Może się wydawać, że te minifigurki nie są zbyt ciekawe, bo mają takie gładkie, jednolite czerwone torsy, jednolite nóżki, ale z tyłu mają też nadrukowane numerki. Spoko. Ja, kurczę, i tak liczyłem, że powróci jakaś seria piłkarska, że wiecie, jakieś takie moduły strzelające piłką. Kurczę, ale no ten stadion, czy on wygląda spoko, pod warunkiem, że weźmie się pod uwagę skalę, w jakiej został zrobiony, bo nie jest to skala minifigurkowa.
I też pojawiła się zapowiedź takiego limitowanego małego zestawu z Hidden Side. W zeszłym roku mieliśmy bar z sokami w Newbury, tym razem dostaniemy Dragstera, 134 elementy. Ma się pojawić w dniach 24 stycznia, 9 lutego przy zakupach za przynajmniej 45 dolarów, więc pewnie jak będziemy robić zakupy za jakieś 160-180 zł, no to pewnie wtedy też takiego Dragstera możemy dostać. Jeśli on będzie dodawany tylko do zestawów Hidden Side, no to problem, bo kupiłem wszystkie z tych nowych. Jest od razu pokazane na opakowaniu, że działa aplikacja, więc powinna być przygotowana. Z barem z sokami to nie było takie oczywiste, bo aplikacja nie działała w momencie, jak zestaw się pojawił. No ale jeśli tego Dragstera mam upolować, to muszę się czaić na Allegro, no bo nie planuję kupować zestawów Hidden Side, bo je mam. Znaczy nie mam duchozwalczacza, no ale tym bardziej go nie kupię na Lego Shopie, bo jest tam piekielnie drogo, więc taniej mi wyjdzie kupić go gdzie kiedyś tam oddzielnie, a Dragstera po prostu dorwać na Allegro. Co do jeszcze innych brickheadów, no to pojawiły się też brickheady na licencji Disneya. I mamy tak, po pierwsze Kaczora Donalda, który, kurczę, nie wygląda źle, to znaczy ma trochę dziwnie zrobione te takie brwi, nazwijmy to, no bo oczy są strasznie nisko osadzone, a te brwi są jakby dwa study wyżej, więc to tak trochę może nie pasować, ale ogólnie rzecz biorąc wygląda całkiem spoko i tak jak ja fanem brickheadów nie jestem, to ten nie wygląda źle, ale to chyba jakoś ogólnie się tak przyjęło, że wszystkie te, które są takie odbiegające od standardów brickheadowych, najczęściej wyglądają po prostu lepiej niż te zwykłe. Tylko ten, kurczę, tile z kokardą wygląda jakoś podejrzanie, czy to jest naklejka? Bo jeśli tak, no to kurczę, smutno. No ale oprócz tego Brickheada jest jeszcze zestaw taki podwójny z Goofym i z Pluto. I kurczę, <laughs> o tyle o ile Pluto wygląda dziwnie, bo jest po prostu przeskalowany tak, że wygląda jak jakiś szczeniaczek, to Goofy wygląda naprawdę spoko. Jeszcze te wielkie dwa wystające zęby z przodu, naprawdę całkiem sympatycznie to wygląda. Ten zestaw będzie kosztował katalogowo 15 euro bez centa, więc pewnie jakieś 60 parę złotych już w przeliczeniu na złotówki. No i kurczę, naprawdę całkiem sensownie się te brickheady prezentują. Tak mówię to ja, posiadacz dwóch brickheadów, Harry'ego i Hedwigi. Co jest jeszcze istotne, na rynku niemieckim pojawia się już kolejna seria kart Ninjago. Tym razem to będzie seria piąta, Prime Empire. No i z tego co widzę, mamy tutaj już zapowiedź tego startera za 9 euro bez centa. Dostaniemy tam jeden boosterek z kart, jedną kartę XL z tego co widzę, plus oczywiście Te wszystkie rzeczy, które standardowo pojawiają się w tych starter packach. Będzie oczywiście cała seria kart. One wyglądają, szczerze mówiąc, bardzo, bardzo ciekawie, bo nawet widzę, że tutaj niektóre tła wyglądają jak płytki krzemowe, więc spoko. Też czekam, aż te karty pojawią się w Polsce. Właściwie nie wiem, kiedy mają się pojawić, bo nawet nie pytałem Blue Ocean, kiedy planują to wydać, ale zakładam, że jak to już jest na rynku niemieckim, to pewnie też całkiem szybko zadebiutuje to i u nas, więc oczywiście jak te karty się pojawią, to możecie się spodziewać czego? Ogromnego openingu. Standardowo pewnie będziemy otwierać jakieś multipaki i też oczywiście to pudełko zbiorcze, bo też widzę, że tak to się przyjęło, że na kanale otwieramy sobie te zbiorcze pudła, bo jakimś cudem lubicie oglądać, jak ja przez 20 minut rozrywam opakowania i wyciągam na przykład takie Star Warsy, albo jak ostatnio otwieraliśmy, tutaj jeszcze mam Park Jurajski i kurczę, lubicie to. Trochę się dziwię, bo ja bym nie wytrzymał 20 minut, jak jakiś typ otwiera kartę albo naklejki, ale chcecie, będziemy otwierać. No i to właściwie tyle. Dawajcie znać, co Wam się z dzisiejszych zapowiedzi podobało najbardziej i do następnego. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!